Cześć, dzisiaj wideo z testowego urządzenia i zastanawiam się, jaka będzie jakość tego obrazu oraz przekazu, bo o merytoryce nie ma mowy. Przy tej okazji chciałem się Wam zwierzy-, zwierzyć, że zrobiłem duży, nieduży dystans, siedemset kilometrów przez ostatnią dobę i trochę już mam dosyć, zwłaszcza w takich warunkach. A żeby było dzisiaj śmieszniej, to wyjeżdżałem w pełnym słońcu, to w połączeniu z mokrą i posoloną jezdnią e, sprowadza się do tego, że zużywamy cały płyn do spryskiwaczy, pięć litrów mi e, zeszło właśnie na tej podróży. Na szczęście e, wyłapałem, że na mojej pobliskiej stacji takiej samoobsługowej, czemu znowu start-stop się włączył, e, na tej stacji mm, można nalewać płyn zimowy, wydaje mi się dosyć dobrej jakości, bezpośrednio z takiego dystrybutora. dwa złote za jeden litr. To jest dużo taniej niż na stacji benzynowej, bo cztery litry potrafią kosztować i trzydzieści złotych. Ktoś powie, że w markecie za osiem złotych za niecałą dyszkę można sobie też kupić coś do popsikania, jednakże moim zdaniem tego typu tani płyn z, mar- z marketu, z dyskontu potrafi zrobić sporo krzywdy, zwłaszcza jeżeli ktoś ma ciemny lakier. Pozostają takie smugi, które bardzo ciężko jest potem zmyć i um, kiedyś mając niebieski samochód, ktoś mi nawet powiedział, że takie coś to jest tylko i wyłącznie polerka. Na szybach też mnóstwo dziwnych śladów e, było i tak naprawdę nie było żadnego innego podejrzanego poza właśnie tym starym płynem. Zwłaszcza, że poczytałem na ten temat też na necie i wiele osób właśnie skarżyło się, że tanie płyny pozostawiają takie ślady, który, z którymi potem jest problem. Tutaj ciekawostka przyrodnicza. Jest prawy pas, który jest praktycznie w ogóle przez nikogo nie używany. I trzy pasy stoją w korku, a tutaj jeden e, jest w pełni luźny. I tak naprawdę jednym kierunkowskazem i jedną operacją można <laughs> kilkanaście samochodów do przodu przeskoczyć zgodnie z przepisami, bo chciałbym przypomnieć, że wyprzedzanie prawym pasem na drodze jednokierunkowej w terenie zabudowanym jest w pełni legalne. Eee, o czym mało osób wie i też często zwracało mi uwagę, że na takiej wielopasmowej drodze jednak mimo wszystko nie wolno wyprzedzać prawą stroną. Wolno, wolno i korzystajcie z tego, bo to naprawdę upłynnia waszą jazdę i upłynnia generalnie cały ruch. No i dobra, przy tej okazji właśnie kręcąc tym nowym device'em chciałem przetestować jedną... Sorry, widzieliście moją twarz, która dzisiaj jest nieszczególna. E, chciałem przetestować jedno miejsce i zastanowić się, czy to jest e, fajna opcja pod e, kręcenie może jakichś takich dłuższych form. E, w każdym razie mm, zastanawiam się, czy Nieco mniejszym urządzeniem jestem w stanie zastąpić dużą dosyć kamerę, którą, e, którą woziłem do tej pory, która ma oczywiście mnóstwo swoich w-, zalet w postaci stabilizacji, w postaci dosyć dobrego światła, świetnie kręci w ciemności, e, ma świetny e, mikrofon i tak dalej, i tak dalej. Ale mm, dosłownie taka ona jest. E, wożenie takiego pudła jest trochę upierdliwe z tego względu, że muszę pamiętać o specjalnych przejściówkach, żeby ją e, umocować. Muszę też gdzieś mieć miejsce, żeby ją odkładać, bo ona jest tak duża, że ona się nie mieści do schowka w drzwiach. E, z trudem wchodzi do schowka mm, koło pasażera. E, stąd też właśnie zastanawiam się, czy nie zamienić kamery na nieco bardziej kompaktową, która jest e, łatwiejsza w takim codziennym noszeniu i to też sprowadza się do tego, że wówczas mogę kręcić po prostu więcej i częściej, bardziej ad hoc, e, bez zastanawiania się e, i bez pamiętania przede wszystkim o tym, czy mam kamerę, czy nie. I prawda jest taka, że na ten wyjazd, którym właśnie, z którego właśnie teraz wracam, zapomniałem kamery i tak to bym nakręcił właśnie jakiś tam dłuższy trip, bo to był dłuższy trip e, longiem, e, o co się wielu z was dopomina. Chociaż myślę, że dzisiaj akurat nie byłbym w zbytniej formy, formie e, takiej psychosomatycznej, jak to się ładnie mówi, ze względu na to, że e, coś mnie rozbiera i w nocy zacząłem nabierać podejrzeń, czy oby nie gardło. E, tak więc z tego względu dzisiaj no ciężki jestem, ciężkim jestem dzisiaj przypadkiem. Ale obiecuję, że nadrobię, bo zima to jest wyjątkowy dla mnie okres, jak wiecie doskonale. W lecie za bardzo na moim kanale nie ma żadnych sensacji i długich tras, ale w zimie staram się to wszystko nadrabiać. Stąd też jest to właśnie między innymi e, dziwny kanał. <laughs> Pod wieloma względami. Dobra, na szybko w korku podejrzałem, że yy, że spod kierownicy kręcenie jednak nie jest dobrym pomysłem, bo stabilizacja wariuje, a po drugie e, nie jest ostre to, co powinno być ostre. No chyba że kogoś interesuje oglądanie e, łopatek pod kierownicą, to, to tak, to one były jedynym elementem ostrym. E, teraz e, położyłem to urządzenie e, tak naprawdę między szybą a kokpitem. Jest odwrócone w, w kierunku drogi, jest odrobinę jeszcze krzywo, ale myślę, że dopracowałbym to na tyle, żeby... Fajna jest ta stabilizacja cyfrowa. Na tyle, żeby to wyglądało może nieco bardziej e, ciekawie. W każdym razie zaczyna mnie się, zaczyna mi się podobać właśnie to rozwiązanie.